W dzisiejszym odcinku pokażemy synowi Paliona, jak zmieniły się wszystkie osoby z Palionowa, które on znał, a ze mną jest Palionowy, Bolowy i oczywiście syn Paliona. Cześć panowie.
Eee, Kidello!
<laughs> A siema! Elo! E, patrzcie, co przygotowałem! Mam tutaj sekretne zdjęcia, nie tylko nasze.
Neon?
E, tak, jest też Neon, bo syn Paliona, Neona pamięta, bo go zamknął w pace kiedyś. No, e, więc będziesz pamiętać pana policjanta. Mamy tak, pana policjanta, mamy mnie, mamy Milkacza przez dwa A, jest również Tostu, jest również Palionowy, Zielony Król, no jest e, bonusik, e, twarz Borowskiego i twarz Lodowskiego,
Bolowski!
Mhm.
taki bonus. E, <laughs> Prawdopodobnie,
Na pewno.
<laughs>
prawdopodobnie prawdziwe, ale czy prawdziwe, to zobaczymy. E, czy wiem, e, że jest szansa, żeby to były prawdziwe, bo jak nagrywałem z Bolem ostatnio, czy tak mniej więcej odcinki temu, to powiedział, że na jednej z tych gier e, była jego prawdziwa twarz. Więc strzelam w tą, którą dzisiaj wybrałem, no i zobaczymy, czy to jest ona.
No była.
A wy, widzowie, strzelcie sobie fajną koszulkę na Kit Sklepie, kupujcie, subskrybujcie i wpadajcie na serwa na trzy fajne tryby. Dobra, odpalamy, lecimy, mocny kaliber, zaczynamy od... Ja myślę, że możemy zacząć ode mnie, dobra. Jak zmieniłem się ja?
O, czemu tak nie, nie, nie po, po kolei?
Eee, no bo najpierw będę ja, bo ja chcę wam pokazać, jak wyglądałem kiedyś i jak wyglądam teraz.
Dobra, ja to muszę zobaczyć.
Eee, no ja nie mogę, Do, dobra, no zobacz, zobacz, zobacz sobie, zobacz. Odpal, odpal, odpal to. To, to...
Aha!
Co w tym jest śmiesznego? Ale ty się nie śmiej, ale ty się, syn Paliona, nie śmiej, bo ty mnie tak, tak, tak mnie pamiętasz. Ty mnie w ten sposób pamiętasz, my się tak widzieliśmy ostatni raz.
Niemożliwe. Dalej głupio tak wyglądasz, ja nie mogę.
Ale...
Miałeś... Czemu ty miałeś niebiesko-zielone ściany?
Nie wiem. <laughs> Nie, nie, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
Wyglądasz jak ziemniak tu.
Jaki kartofel?
Kartofel, właśnie.
Do, dobra, wy się nie znacie na modzie. Kiedy...
Ej, zobaczcie to!
Kiedyś to było moda, posuń się.
Co?
No ale, no, ale gigachad! Dobra, wyglądam męsko. Nie, dobra, to nie jest zabawne. Ale synie Paliona, ty mnie tak pamiętasz, więc ten widok cię nie powinien bawić, e, no bo... No, bardzo zabawne, no. Dobra. Na, na szczęście obecnie wygląda to w taki sposób. E...
<laughs> Wygląda, wy, wygląda to w taki sposób.
O kurczę. Ba, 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 ba.
<laughs> Zobacz! Nie dość, że jest pięknie tło zmienione, wszystko jest glow up po prostu tła, yy, stanowiska, no co to jest? Dobra, no ale beka, nie? Nie, nie wiem.
Bardziej taki pulchny się zrobił chyba trochę.
Na, nabrałem, między tymi zdjęciami jest piętnaście kilo różnicy około.
Ile tu jest wagi? sto dwadzieścia?
Tu na tym prawym jest pięćdziesiąt pięć, a na tym lewym siedemdziesiąt dwa chyba. Jakoś tak, no.
Okej.
Więc jest różnica.
Bo ja się zmieniłeś bardzo, naprawdę, ty tak wyglądasz teraz?
No, no tak, no, no w sumie to jest zdjęcie z wczoraj.
Co to za koszulka?
No szacun, wuja, szacun.
To jest...
To jest na koszulce twój tata?
Nie, na koszulce... Nie wiem, kto to jest nawet szczerze. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Teraz pan policjant.
Ej.
Pan policjant kiedyś, kiedy
O nie.
O, policjant Neon!
przyskrzyniał... Kiedy przyskrzyniał nas w więzieniu, wyglądał w taki sposób.
Ja go nie znam.
O, mniej więcej.
Pamiętam, pamiętam.
<laughs>
Tylko takie zdjęcie niestety udało mi się odkopać, bo nie ma już żadnych filmów z
<laughs>
Ej, ale Neon, Neon się chyba najmniej zmienił.
Neonkiem z Minecrafta. Nie, żartujesz teraz. Ej, ża teraz żartujesz. Patrz, jak on się zmienił, nie? Teraz... Y patrz to.
No teraz ma brodę.
Pokaż mi.
No patrz!
Ale to, to się w ogóle nie zmienił. W ogóle się nie zmienił.
No jak się nie zmienił? No zakola poszło trzy centymetry do tyłu.
Ale patrz.
Y <laughs>
Ale co z tego, że ma brodę? Jak twarz mu się nie zmieniła. Ta sama.
No nie no, broda jest, okulary są.
Ale giga czas teraz!
Dodał kolczyk.
Nie, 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 to jest to samo.
On ma w ogóle kolczyk w kształcie gitary, ej, nie widziałem tego. Co jest?
Ej, fajne.
Jaki muzyk? Nie widziałem tego, no.
Jaki muzyk.
Ej, ale ma zakola.
<laughs> Nie, naprawdę tego... No ma, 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 trochę ma. Ale to przez tą fryzurę.
Ja też takie mam.
Ja słyszałem, że ta fryzura sprawia, że właśnie się zakola takie robią, no.
Mhm, mhm.
Tak, te, te włosy są najbardziej do tyłu jak się da, nie? Jakby one są związane.
Tak. Tak, i to jest podobno prawda. No a teraz może przejdźmy do bonusa.
Deyv, Deyv najlepszy, no moim zdaniem. To i tak w ogóle nie, nie, nie będzie...
Daj.
Co?
O, dziewczyna.
Cze- czego nie będzie, że co? Że co, co?
No nie będzie lepszej zmiany.
Nie, będzie, będzie, będzie. Ja wiem, co jest tam dalej. Ale dobra, poczekajcie. Chodźcie jeszcze na Lola, bo mam prawdziwego twa prawdziwą twarz Lola.
O, pokaż, pokaż.
Y, to jest jego oficjalne zdjęcie.
Będzie owca.
Y, nie, oficjalne zdjęcie z wczoraj.
Ja wiem.
Widziałem. Patrz.
Co to jest?
Patrz, nawet nosi koszulkę, nawet nosi swoją koszulkę, to musi być on.
Nie ma szans. To nie jest on.
Ale to się przecież on ma jedenaście lat, a tu ma cztery.
A ten ma
Nie, to,
trzy.
trzy.
nie, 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 tu ma też jedenaście, jak? No, to jest jedenaście lat ma tutaj.
Trzy lata ma ten.
jedenaście lat?
No naprawdę, naprawdę.
Ale zatrzymał się chyba.
I ma...
Wygląda w takim razie.
No, a ja ciekawe, jak ty wyglądasz.
Swoją koszulkę ma, okulary. Właśnie, bo ty z tym Paliona nigdy nie widziałeś. Jak oceniasz Lola, jak wygląda w prawdziwym życiu?
No powiem ci.
Spoko, nie?
Bez szału, bez szału.
<laughs> Bez szału.
Ty no, ty w prawdziwym życiu wyglądasz doroślej?
Czy ty wyglądasz doroślej, czy wyglądasz gorzej?
Powiem wam.
Dobra, i tak się kiedyś dowiemy. Jakoś się włamiemy na konto i odkryjemy ten sekret. Dobra, idziemy dalej. Milki, która yy, nie zmieniła się moim zdaniem prawie w ogóle, nie? Dobra, patrzcie na to.
Co?
To nie, na pewno się zmieni.
O!
Kiedyś wyglądała... I ty tak pamiętasz syn Paliona, tak ją zapamiętałeś sprzed czterech lat. No i tu wygląda... No ja ją też w sumie tak pamiętam, no bo ja wtedy ją poznawałem. A patrzcie teraz.
Bo dziewczyny szybciej dojrzewają.
Pyk. Tu się... Ja nie wiem, co tu się zmieniło.
Ale miałeś mi pokazać nowe zdjęcia, nie stare.
No to jest nowe, to jest, to jest wczoraj.
A to jest ta sama dziewczyna?
To sama, to wygląda mądrzej.
Inaczej wygląda.
Jak inaczej?
Inaczej, to jest inna dziewczyna, ty.
No co ty gadasz, ona wygląda tak samo.
Ma okulary, Bolo, co ty gadasz?
Nie, tutaj inaczej wygląda.
Ale, a gdzie lepiej?
No tu.
<laughs> Nie, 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 tylko, tylko okulary jej doszły.
<laughs> Nie no. Okulary.
Mi się wydaje, że się nie zmienia. Patrz, nawet włosy są takie same, identycznie jest kolor nawet.
Okulary, no. Ej.
No.
Pokaż.
Zmieniła w Minecrafcie, widzę.
Patrz.
A no tak, no tak, ma innego. E, no.
Czemu?
Tu, bo to miała szare, a tu ma różowe, no po prostu bluzę zmieniła.
Ale pa jakie ma ten, słowki takie ten muzyczne.
No, kiedyś miała większe, teraz ma mniejsze, więc za pięć lat pewnie będzie miała takie pchełki.
<laughs> Od gamingu do muzyki.
Teraz będzie miała takie malutkie. Dobra, to jest zmiana Milki.
Jest Szczypson.
Idziemy dalej, teraz Tostu.
Mhm.
Tostu na...
Ale Szczypson chyba najmniejsza zmiana mi się wydaje będzie.
Eee... No dobra, czekaj, odpalmy, odpalmy, bo nie, nie pamiętam wygląda.
No tak, tu będzie, tu będzie najmniejsza zmiana.
No.
Tylko tu jest zaspany, patrz, on ma oczy zaspane tutaj.
Nie, wy...
Sypson.
E, pokaż, pokaż, pokaż. A fakty, no tak, ale on ma zawsze takie oczy, on ma zawsze takie oczy.
No ma zaspane oczy. Nie, no tu nie będzie miał, mogę się założyć, nie będzie miał. Ma zas...
Ej, patrz jaką ma koszulkę, ma napisany twój.
Będzie.
<laughs>
<laughs> No co?
<laughs>
Ale ciekawe co, ciekawe, ciekawe co tam jest niżej, nie?
Fuj, co dalej?
<laughs> Ale ja pamiętam, że Tostu zawsze siedział w czapce na filmach. Zawsze, kiedyś.
A dlaczego siedział w czapkach?
Mhm.
No zaraz zobaczysz dlaczego. <laughs> Nie no, miał normalno, miał, miał ten, miał tą fryzurę.
Nie, no mi się wydaje, że to będzie najmniejsza zmiana.
Nie, ona będzie potężna, mówię ci.
No już to chcę zobaczyć tą różnicę.
Pyk!
Znaczy, nie no, moim zdaniem mała.
O.
No nie, no, chociaż...
Ej.
Bardziej, bardziej, bardziej kości policzkowe po prostu wydoroślały mu i ten.
Nie wiem, nie, wy, wydaje mi
Mm.
No serio.
się, wiesz, po, pozbył się kompleksu fryzury, pokazał, ściągnął czapkę, tak.
Nie no, zero zmiany według mnie.
<laughs> Kompleks fryzury.
Y <laughs> Po, zje, nawet mikrofon jest ten sam, ej.
<laughs> Czemu?
Ej, tutaj nawet nie ma zmiany mikrofonu, czekaj, Milki miała inny?
Patrz.
Tak, Milki, patrz, Milki zmieniła mikrofon chyba, to jest chyba inny.
Sypson.
Inne.
Ty wuja zmieniłeś?
Eee, tak, ja zmieniłem, no ja tutaj miałem taki syf.
Już to tu wtedy miał szczura, no, no nieźle.
<laughs> Tak, tak. A Neon to nie zobaczymy, czy miał, bo nie było widać, no i u Lola też niestety nie widać. Dobra, idziemy teraz do, uwaga, osoby...
Jak, jak, chcę, jak, jak chcę zobaczyć swoją fryzurę.
No zobacz.
<laughs> To jest, jak ja patrzę na siebie, to ja mam wrażenie, że byłem śmieszny wtedy.
Ej, co ty masz w ogóle? Ej, patrz jak cię ten fryzjer obciął, on ci tutaj zrobił...
Ty.
Patrz, jak,
No.
Widzę, no.
jak dajesz do góry włosy, to ci zgolił jeszcze u góry te włosy, co tam ten...
Serio, co jest?
Ja pamiętam, że ty tak miałeś faktycznie, one ci odrostały i ci robiła się taka, taka kula, taka, taka ten, taka wyspa tam.
Miał.
Tak, że one, one mi tak odstawały, ja byłem tak wkurzony, serio.
Z takich malutkich włosów.
Krzywdził ten fryzjer kiedyś.
Ja, <laughs> ja to pamiętam, nie? No i tak w ten sposób zapamiętałeś swojego tatę i w ogóle, patrz jakie tata kiedyś koszulki nosił, zobacz, zobacz, jaka
Mogę sobie to pomalować farbą.
<laughs> Skropa!
koszulka. Jaka koszulka, nie? Były takie koszulki, były. No ale pokój się nie zmienił. No.
Ty miałeś koszulkę?
E, ja? Czek, no nie patrzmy na to, czekaj, gdzie to było?
No właśnie, pokaż.
Normalna koszulka, ale beka!
Adidas!
Normalna koszulka.
Adidas!
Normalna koszulka, fajna, zwykła, ty. A to to patrz jak się ubierał, patrz jak on był ubrany kiedyś, no. Widzisz, tu jest styl. Tu są trzy rzeczy garderoby,
Chuj, no.
Tutaj na luzaku.
koszulka. Tu jest wszystko, nie? A tu już zwykła tylko bluza, nic więcej. Dobra, jak się zmienił palion? Uwaga! Wygląda teraz w następujący sposób.
No dużo, no.
A mam wąsa.
Ej, no właśnie, bo ty wtedy nie miałeś! Ej, no!
Wy, wy, wyglądam doroślej na pewno. Tu wyglądałem jak dzieciak taki, ale serio. Ja wyglądałem w tamtym wieku chyba naj, najmłodziej z nas wszystkich.
Ale to... <laughs> No ale właśnie spoko! Ale spoko wyglądałeś. A co to jest na mikrofonie? A bransoletki.
Jak dzieciak.
Bra, bra, bransoletki chyba jakieś.
Bransolety.
Muzyka, mikrofon i padzik.
Muzy, muzyka, to jest, słuchawki to muzyka, tak.
<laughs> No, no chyba tak, nie? A jak...
Muzyka.
A, a jak, a jak inaczej, a jak inaczej, a do, do czego się używa słuchawek, chłopaku?
Ale, ale, ale czemu ty powiedziałeś zamiast słuchawki muzyka?
No bo mi się kojarzą słuchawki z muzyką.
Jak taka, jak taka babcia, nie? Która mówi na, nie wiem, na, na komputer, nie, nie wiem jak to nazwać, monitor.
Nie, to... Nie, to jest, ej właśnie, co ty masz z brwią tutaj?
Jaką brwią?
Ej, ty masz wygoloną brew?
Gdzie? Ej, faktycznie.
No, no, wygalam, wygalam sobie tak, żeby było charakterystycznie.
Co ci wyżal? Pająki.
Ja nie mogę, serio.
Walno, jak byłem mały, walnąłem się w kaloryfer.
Ej, nie widziałem tego.
Dwa razy.
Dobra, idziemy. Uwaga, prawdziwa twarz Bola.
Ale ja to chcę najpierw zobaczyć. No nie!
Jaki silny!
To jest prawdziwe, czy to nie jest prawdziwe, Bolo?
Młody, silny!
No to nie jest ta fota. To nie jest ta fota.
Jest to...
To nie trafiłeś.
Ej, ale wygląda, jeżeli chodzi o karnację.
Ale...
<laughs>
Nie. Nie trafiłeś, chłopaku.
Ej, no kar karnacja...
Nie trafiłem? No jak to?
Nie.
To
Ej,
Nie trafiłeś.
ile było?
karnacja jeden do jeden.
Nie no.
A były, a, a były moje fotki, były, a nie ma, a to nie jest ta fotka.
Nie no, ja... Dobra, no to nie wiem, no to nie wiem.
No nie. To, to są inne fotki. A.
Dobra, synie Paliona, kto twoim zdaniem najbardziej zmienił się, odkąd go zapamiętałeś? Które...
Bardziej no to ty, bo ja się za... <laughs> Nie mogę wytrzymać.
Na pewno wuja, na pewno.
No ale beka, nie, ale beka, nie mogę.
Śmieszny.
Moim zdaniem, moim zdaniem najbardziej się chyba... No nie, mi się wydaje, że Paweł bardziej, bo kiedyś był takim dzieciakiem, a teraz już jest taki ten, taki staruch.
Nie no, wuja, wuja, wuja.
<laughs>
I tak, nie, nie, nic nie zmieni, i tak wuja.
Dave.
Dobra, wy się nie znacie. Widzowie!
Bo u mnie, u mnie te rysy twarzy jeszcze w miarę są podobne, a u ciebie coś się w ogóle zmieniło.
No nie wiem, nie, nie wiem, możliwe, ale...
Masz, tu masz tak podłużną twarz.
Ale tu też mam, ale tego tutaj po prostu nie widać przez
Jak?
A tu nie
słuchawki.
Ej, on tutaj wyglądał jak król Julian.
ma, właśnie tu nie masz tak.
No do, do, <laughs> dobra, do.
<laughs> Jaki król Julia.
Dobra, dobra. Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem najbardziej się zmienił.